By dodać nowe zlecenie dla specjalisty, wystarczy przejść do menu górnego i kliknąć w Zlecenia. Następnie na górze tabeli zleceń klikamy w przycisk Nowe zlecenie. Podajemy krótki temat zlecenia, by łatwiej go identyfikować. Następnie dokładnie opisujemy zlecenie, tak by specjalista znał wszystkie niezbędne informacje. Pamiętaj, że do opisu zlecenia możemy dołączyć również zdjęcia i pliki. Wybieramy odpowiednią kategorię zlecenia, tak by odebrał je odpowiedni specjalista. Następnie, jeśli chcemy wysłać zlecenie do konkretnego specjalisty, możemy wybrać go z listy, jednak nie jest to obowiązkowe. Pamiętaj tylko, by wybrany specjalista zajmował się wybraną kategorią zlecenia. Możesz też zaproponować cenę netto, jaką jesteś w stanie zapłacić za wykonanie zlecenia. Pamiętaj tylko, że cena ta nie uwzględnia rabatu, jaki posiadasz i może zostać zmieniona przez specjalistę. Możesz również zaproponować termin realizacji. Pamiętaj tylko, że tym szybsza realizacja, tym wycena może być wyższa. Na koniec wystarczy kliknąć przycisk Wyślij, by wysłać zlecenie. Po wysłaniu zlecenia pojawi się ono w tabeli utworzonych przez Ciebie zleceń. W tabeli zobaczysz numer zlecenia, jego status, nadany mu tytuł, wybraną kategorię, status płatności, ostatnią datę aktualizacji oraz Twoją wystawioną ocenę. Poniżej znajdziesz też całkowitą ilość utworzonych zleceń. Nad listą zleceń możesz wyszukać konkretne zlecenie lub odpowiednio przefiltrować swoją listę zleceń. Możesz w każdej chwili dodać kolejne zlecenie, klikając znowu na przycisk Nowe zlecenie. Wówczas ponownie wpisujemy temat, dodajemy szczegółowy opis zlecenia i wybieramy odpowiednią kategorię. Tym razem wybierzemy naszą proponowaną wycenę i nasz proponowany termin realizacji zlecenia. Następnie klikamy Wyślij, by wysłać zlecenie. Kolejne zlecenie pojawi się na liście Twoich zleceń. Pamiętaj, że pod listą zleceń masz podgląd kategorii, w jakich możesz wysyłać zlecenia wraz z ich opisem. Podgląd specjalistów, do których możesz wysłać zlecenie wraz z opisem, czym się zajmują, oraz formularz reklamacyjny, jeśli będzie konieczność zareklamowania wykonanego zlecenia.
Wybrany specjalista przejrzy Twoje zlecenie i odpisze na nie w najszybszym możliwym czasie. Wówczas dostaniesz powiadomienie e-mail. Zmianie ulegnie też status zlecenia na liście zleceń, a także jeśli zlecenie będzie możliwe do wyceny, pojawi się jego wycena. Po kliknięciu w wybrane zlecenie będziesz mógł zapoznać się z wiadomością od specjalisty, sprawdzić wycenę i termin realizacji. Jeśli wszystko będzie Ci odpowiadać, możesz kliknąć w link do opłacenia zlecenia, wówczas zostaniesz przeniesiony do strony, gdzie będziesz mógł dodać zlecenie do koszyka, klikając w przycisk Dodaj do koszyka. Możesz dodać do koszyka kilka zleceń naraz. Wystarczy, że wrócisz do listy Twoich zleceń, klikniesz w kolejne zlecenie dostępne na Twojej liście zleceń i link do opłacenia zlecenia zawarty w nim oraz klikniesz ponownie Dodaj do koszyka. Wówczas w Twoim koszyku będą znajdować się dodane dwa zlecenia. Przejdziesz do nich, klikając ikonkę koszyka w prawym górnym rogu ekranu. Po dodaniu do koszyka wszystkich wycenionych zleceń możesz przejść do ich zamówienia, klikając w przycisk Zamówienie. Jeśli jest to Twój kolejny zakup, to wszystkie Twoje dane w formularzu zamówieniowym zostaną zapamiętane. Jeśli jest to jednak Twój pierwszy zakup, będziesz musiał podać wszystkie potrzebne dane w formularzu. Polecamy wówczas obejrzeć inny film zawarty w bazie wiedzy o tytule Składanie zamówień i płatności. Pamiętaj, że jeśli chcesz otrzymać fakturę VAT, musisz zaznaczyć pole Chcę otrzymać fakturę i wpisać numer NIP firmy, resztę danych powinno pobrać się automatycznie. Następnie pozostaje nam wybrać tylko sposób opłacenia zamówienia. Możemy zapłacić online lub wybrać przelew tradycyjny. Jeśli chcesz otrzymać e-mailem fakturę proformę, zaznacz płatność przelewem tradycyjnym i zaznacz, że chcesz otrzymać fakturę VAT, podając dane firmy w formularzu. Polecamy jednak opłacać zamówienie płatnością online, gdzie zamówienie zostanie natychmiast opłacone, a specjalista będzie mógł od razu przejść do wykonania zlecenia. Następnie pozostaje tylko zatwierdzić stosowne oświadczenia i kliknąć w przycisk Kupuję i płacę oraz opłacić zamówienie. Po paru minutach od zatwierdzenia płatności za dane zlecenie jego status płatniczy powinien zmienić się na opłacone. Jeśli jednak dalej widnieje przy opłaconym zleceniu status nieopłacone, możesz kliknąć w to zlecenie i napisać specjaliście wiadomość z informacją, że zamówienie zostało opłacone i jeśli był wykonywany przelew tradycyjny, wówczas możesz dołączyć potwierdzenie zlecenia przelewu.
Przyspieszy to znacząco weryfikację płatności i pozwoli szybciej rozpocząć realizację zlecenia. Jeśli specjalista będzie miał do Ciebie jakieś pytanie lub zakończy zlecenie, otrzymasz powiadomienie e-mailem. Pamiętaj, żeby przejść wówczas do zlecenia i w nim dodać odpowiedź, a nie odpisywać na maila. Może się zdarzyć, że specjalista do wykonania Twojego zlecenia będzie potrzebować danych poufnych, jak na przykład hasła do logowania do strony, w której ma wprowadzić zmiany. Takie dane nie podawaj w wiadomości do specjalisty, tylko w specjalnym szyfrowanym miejscu, do którego masz tylko Ty i specjalista wykonujący zlecenie dostęp. By to zrobić, kliknij znak plusa w kolumnie bocznej przy napisie Dane poufne. Wówczas wyświetli się okno, w którym możesz wprowadzić tytuł, dodać nowe pole o nazwie np. login i podać jego wartość, dodać nowe pole o nazwie np. hasło i podać jego wartość oraz dodać pole opisowe dla specjalisty, by wiedział na przykład, jak dostać się do formularza logowania na Twojej stronie internetowej. Po wprowadzeniu wszystkich danych wystarczy, że klikniesz przycisk Wyślij. Twoje dane poufne będą dostępne w bocznej kolumnie. By się do nich dostać, wystarczy, że klikniesz w ich nazwę. Możesz je w każdym momencie edytować i je bezpowrotnie usunąć. Jeśli dane zlecenie zostanie ukończone, możesz skopiować link do zlecenia, klikając w przycisk Kopiuj odnośnik i wysłać go swojemu współpracownikowi, szefowi lub znajomym i rodzinie, by ocenili wykonaną pracę. Pamiętaj, że osoby te będą miały dostęp do całej konwersacji w zleceniu, ale nie będą widzieć danych poufnych. Jeśli chcesz coś poprawić w wykonanym zleceniu, napisz to śmiało w zleceniu. Specjalista wykona tyle poprawek, ile będzie potrzebne, byś był w pełni zadowolony. Jeśli uznasz, że zlecenie zostało już należycie wykonane i jesteś z niego w pełni zadowolony oraz otrzymałeś gotowe pliki zlecenia, jeśli były wymagane, kliknij w przycisk Zamknij, by zakończyć zlecenie. Pamiętaj, że po zamknięciu zlecenia nie będziesz mógł w nim już pisać. Zlecenie zamknie się też automatycznie, jeśli nic w nim nie napiszesz przez 2 tygodnie. Po zamknięciu zlecenia pojawi się ankieta, w której zaznacz, jak oceniasz wykonane zlecenie. Jest to bardzo ważne, by weryfikować pracę specjalistów i zapewnić jak najwyższą jakość świadczonych usług. Możesz też pod oceną dodać swoją opinię, do czego bardzo zachęcam. Na zakończenie kliknij w przycisk Wyślij, by dodać swoją ocenę do zlecenia. Po zamknięciu zlecenia jego status zmieni się na zakończone i na końcu listy pojawi się Twoja ocena.
Na zakończenie pamiętaj, że możesz do każdej wiadomości do specjalisty załączyć dowolne pliki, wystarczy, że klikniesz pod formularzem w otwartym zleceniu przycisk Załącz pliki i wybierzesz z urządzenia np. zdjęcia lub dokumenty, jakie mają zostać dodane.